Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami fragmentem, który zapisany jest w liście do Efezjan, w drugim rozdziale od 14 do 17 wersetu, w którym czytamy tak. On bowiem jest naszym pokojem. On z dwóch grup ludzi uczynił jedną, gdy kosztem swego ciała usunął wrogość, mur podziału, który je rozdzielał. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, by wnosząc pokój stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. A gdy przyszedł, ogłaszał pokój. Niósł go wam pochodzącym z daleka, podobnie jak tym pochodzącym z bliska, gdyż przez niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy, w jednym duchu. Dzisiaj tak wielu ludzi pragnie jednej rzeczy niż czegokolwiek innego na tym świecie – pokoju. Powodem, dla którego tego szukają, jest brak trwałego komfortu, takiej wolności w życiu. Boże Słowo mówi nam o tym, że grzech zniszczył ten pokój, że kiedy Bóg stworzył człowieka, człowiek żył w pokoju z Bogiem, z samym sobą i całym otoczeniem. Jednak pokój ten został utracony, kiedy człowiek zwrócił się przeciwko Bogu. Ale pokój, o którym mówimy i który był na początku, może do nas wrócić, możemy go przywrócić, ale sami nie jesteśmy tego w stanie zrobić. Dlatego też Bóg przyszedł z rozwiązaniem i zapewnił nam sposób, w jaki możemy doświadczyć tego pokoju, który był na początku, kiedy został stworzony człowiek w raju. Ten pokój przynosi nam Jezus Chrystus, Syn Boży, który został posłany na świat, aby zgładzić nasze grzechy, aby składając z siebie samego ofiarę na krzyżu, dać nam społeczność z Bogiem, abyśmy mogli odzyskać pokój z samymi sobą, pokój między sobą, ale przede wszystkim pokój z Bogiem. Po śmierci Jezusa na krzyżu zmartwychwstał. To pokazało, że Jezus jest Bogiem, ale także jasno pokazało, że pragnie, aby wszyscy mieli doskonały pokój, o którym czytaliśmy w liście do Efezjan. Aby odzyskać pokój w swoim życiu, najpierw musimy przyznać się do swojego grzechu i oddać je Jezusowi. Wtedy będziemy mogli mieć doskonały pokój i poznać znaczenie pokoju, które przynosi Chrystus. W Ewangelii Jana w 16 rozdziale, w 33 wersecie Pan Jezus powiedział: aby mieć pokój, trzeba znać tego, który może go dać. Dlatego, żeby mieć pokój dzisiaj ten wewnętrzny między ludźmi, a przede wszystkim pokój między Bogiem a nami, musimy oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Musimy przyjść i poznać tego, który daje pokój. Radości w Panu. Pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.